Jeszcze jedna używka, hazard. Został do dzisiaj? Czy dozujesz go sobie, czy jednak już zwalczyłeś to już?
Z gier hazardowych to zostało mi tylko życie. Tak jak Filipek może wyszedł z Milicza, ale Milicz z niego nie.
No.
Tak samo ja wyszedłem z hazardu, ale hazard ze mnie nie wyszedł, bo wiele nawiązań nawet w twórczości na kanale było za Mamo, jestem hazardzistą, taki filmik, gdzie ten mój system operacyjny cały czas, nomen omen, operuje tym żargonem bukmacherskim, bo tak naprawdę te wszystkie rzeczy związane z budowaniem relacji, to my jesteśmy, i to od wielu filozofów czy jakichś naukowców słyszałem nawet podobne określenie, że jesteśmy prediction machines, nie?
Okej. No. Okej. Okej.
Że my jesteśmy po prostu chodzącymi algorytmami, które próbują oszacować prawdopodobieństwo ryzyka i nagrody w takim rozwiązaniu czy w takim rozwiązaniu.
Okej.
Nawet nawiązując do tego, co powiedziałem wcześniej, że tutaj w jakiejś relacji nie czujesz się szczęśliwy i to są te takie kursy, nagroda, stawki tego, czy warto w to inwestować, czy warto się wycofać.
Mhm.
Można pójść w dyskomfort pod tytułem wychodzę z tej relacji, chcę rozwodu i pójść na inną wojnę, która może sprawi, no all in lub nie all in, zależy.
All in. Mhm.
No a można też po prostu malutko sobie uciekać od rzeczywistości i nie wiem, pić sobie dwa piwka i jeść chipsy przed telewizorem i żyć jakimś serialem na przykład.
Okej.
Albo można uciekać od rzeczywistości w mocniejszy sposób i to wszystko po prostu to są właśnie nasze spekulacje, co nam da nagrodę, jakie jest ryzyko, że to nam nie da nagrody, a wręcz da negatywne konsekwencje, nie? To tak jak dla mnie to uczciwe spojrzenie na samego siebie i na każdego człowieka, że każdy jest w tym położeniu, mi to daje bardzo dużo takiego wyzwolenia, klarowności, przestaję się miotać z samym sobą, bo po prostu widzę, że to tak jak, nie wiem, gramy sobie w piłeczkę, to nie gniewamy się na to, że nie wiem, że ktoś jest wolniejszy albo ktoś jest szybszy, no może na chwilę, nie?
Mhm, mhm.
No ej, nie zdążyłeś, albo jak ty to przyjmujesz, jak kurde, gramy se na Orliku, czego ty oczekujesz, nie?
Ale to dalej jest ma przyjemność być, nie?
I tak samo podchodzę do ludzi, od siebie zaczynając, na tobie kończąc, ale wszystkich ludzi, których znam, <laughs> to tak samo podchodzę, że kurde, każdy gra jak potrafi, każdy spekuluje jak potrafi i to po pierwsze uczciwość, po drugie empatia, to daje bardzo dużej dawki takiej serdeczności, życzliwości, nie?
Mhm.
Że nawet jak ty, nie wiem, aktywujesz jakiś swój mechanizm obronny, bo nie podoba ci się to, jak wygląda mój polski ryj metaforycznie, albo moje polskie zachowanie, to ja nie potrafię już na ciebie spojrzeć jak na wroga, tylko jak na ofiarę swoich uwarunkowań.